Gdzieś bardzo, bardzo daleko, wysoko nad chmurami, leciał sobie pewien list. Leciał i leciał w stronę niezwykłego domu, w którym czekał na niego ktoś naprawdę wyjątkowy. Kto to taki? Zaraz wam pokażę. o no, trzeba troszkę tutaj... Zastało się to wszystko na co tam O, co? to? to, to, to. A? O! Ach. O. O, dziękuję. W końcu przyszedł ten list. No, no, zaraz go obejrzymy. Olku, Filipie, witam Was w moim warsztacie. O, jesteście tam? Patrzcie uważnie, bo ja Was bardzo dobrze widzę. Spójrzcie tutaj, to są moje sanie. Już są prawie gotowe do wylotu? A to mój latający zwiadowca sowa śnieżynka. Są tu i elfy, które pracują na magicznym drzewie. Spójrzcie, to list od moich elfów o was. Zobaczmy go. A tutaj wasze zdjęcie. O, ho, ho, ho. ale wyrośliście przez ten rok. Drogie dzieci, wiem, że jesteście słodkimi dziećmi. Olku, Filipie, przeczytajmy, co elfy napisały w liście. Jesteście cudownymi i radosnymi braćmi, a rodzice was kochają. Mają też taką radę: bądźcie dla siebie mili. Dobrze, dobrze, już wystarczy. Zadzwońmy teraz do Wieży Lotów. H mm Halo -hmm. Halo! Mój plan lotów jest już gotowy. Mm -hmm. Świetnie wygląda super mm -hmm. uh -huh. Rozumiam. Przełoż mi proszę. E, a jak z pogodą? Można startować? Nie można? Hmm. Muszę chwilkę odczekać z wylotem przez tę burzę śnieżną O, cześć Eryku Mówisz, że to pora na kakao? A uwielbiam, o, pychotka co tam chcesz mi pokazać? Ach, no tak, zapomniałem o nich. Zaraz pokażę, kto bardzo was kocha. Kto jest na pierwszym zdjęciu? Mama i tata. Pięknie razem wyglądają. Na pewno bardzo się kochają. A kto jest na drugim zdjęciu? Cała wasza rodzina. Dobrze razem wyglądacie. Jak oni bardzo was kochają a Zazdroszczę, zazdroszczę No, oczywiście pamiętajcie, żeby po filmie ich przytulić I powiedzieć, że też ich kochacie Dobrze, to teraz może ja pokażę wam moich małych ulubieńców Dobrze, chodźmy, chodźmy A, to są moje małe szczęścia Uwielbiam Drogie dzieci! Dobrze, dobrze, poczytajmy już o was. O, album ze zdjęciami naszego gościa. Gwiazdorku. Znowu się rozmarzyłeś o locie na moich saniach. Już mówiłem ci, że nie mogę cię ze sobą zabrać. Daj, hmm. daj mi tę drugą księgę. Ech, ech. Olku, masz już osiem lat. Podobno bardzo lubisz piłkę nożną. Chciałbym Cię pochwalić za to, że opiekujesz się swoim młodszym bratem. Podobno czasami gniewasz się i krzyczysz. Czy to prawda? Wiem też, że dobrze uczysz się w szkole. Filipie, masz już dwa latka? Podobno bardzo lubisz bawić się samochodami. Chciałbym cię pochwalić za to, że jesteś tak radosnym dzieckiem. Podobno czasami rozrabiasz w domu. Czy to prawda? Wiem też, że lubisz jeść słodycze. O, to wasze zdjęcie. Choć nie widzę was na liście grzecznych dzieci, musicie zacząć bardziej się starać. Na pewno dacie radę. Zobaczmy, co jeszcze tutaj mamy. O, a tutaj mam zdjęcie waszych prezentów. Już nie mogę się doczekać, jak je wam przywiozę. O, a to co? Ktoś do mnie dzwoni? Y, halo? Halo? Brakuje magicznego pyłu, tak? No dobrze, papa. Pa. Drogie dzieci. Niestety nie mam jak przylecieć do was z prezentami, bo sanie bez magicznego pyłu nie będą latać. Ach, macie może jakiś pomysł, co teraz zrobić? Ach, chwileczkę, momencik. Ach, tak. Jak będziemy razem klaskać, to przywołamy futrzanego strażnika, pyłu. Klaszczmy razem. Hurra! Udało się! Shabbartłomie nas uratował. Zostawił nam magiczny pył, dzięki któremu sanie polecą tam, gdzie chcemy. Tak, <laughs> tak. Dziękuję ci, Bartłomieju. Słuchane elfy, spokojnie, spokojnie. Nie martwcie się, coś na to poradzimy. <śmum> o tak, tak właśnie. A zaraz to naprawimy. Sania już działają dzięki magicznemu pyłowi. Zobaczmy jeszcze, gdzie mam lecieć z prezentami. Ach, to tutaj, prawda? Teraz to już na pewno trafię. Pogoda wreszcie wyśmienita. O! Oh, hej, hey. ruszajmy! Nie. Ale prędkość! O, a, a cóż to? Cóż to za prezent? A, to ty gwiazdorku. Ach, udało ci się jednak ze mną polecieć saniami. A, tym małym bohaterze. Aj, co za dzień. No dobrze. Pa pa! I wesoły świąt! Słuchę, na przykład. Get me for Christmas. Christmas.